Ja, Lil Santiago, Fałki, Pał, okej. Okej.
W głowie za dużo barsów, nie wiem nawet, które wypluć.
A?
Twoje traki piszą ziomy, a żaden nie ma pomysłu.
Nie wiem.
Mogą zabrać wyświetlenia, ale nie zabiorą błysku.
Ojej. Nie.
Wczoraj balowali, zobaczysz na moim pysku.
Chyba razem. Halo, kolego?
Nie będzie współpracy, jeśli nie zmęczyłem zysku. Za długo byłem na dole, tam się uczysz egoizmu.
Nie wiem, Tyskie, Gosek ma tyskie.
Show biznes z plastiku, nie zrobię żadnych zysków.
Nigdy w życiu tego nie dotknął.
Żadnych.
Label mnie nie przyjął, no to kurwa kiepski wybór.
Kiepski.
Skupiony na przekazie, nie wiesz, jak się trzymać bitu.
O, yeah.
Słuchacze sprawdzają typa, który brzmi jak R2-D2. To wszystko dla zajawy, mordo, nie wciskaj mi kitu.
Ojej.
My to wiemy, że szpazera, daruj sobie pusty tytuł. Latam tu i tam i tu i nie ma mnie.
Nie ma mnie.
Najebany teraz wiesz, jaki mój sposób na stres jest.
Stres jest.
Pojebany łeb, dwa wydech, jeden wdech. Bez przerwy niezmiennie.
Jeden wdech.
Ja nie wiem, jak się tu pyrka, człowieku.
Ty do trenera mówisz zmień mnie, mam energię.
Zmień mnie.
Byle kurwy na kutasie nie chcę, byle głąba w otoczeniu też nie.
Nie chcę.
Nie istnieje beat, którego nie zjem.
Też nie.
Ziomy mają dzieci, ja nie wiem, czy dziś nie zejdę.
Nie zjem.
Drugi zmartwią się fejmem.
Zejdę.
Śmieszne, niekoniecznie.
Niekoniecznie.
Najebana Chrisem napina mi, bo ma cieczkę.
Uhu.
Biało tutaj nudą, no to podniosłem poprzeczkę.
Aha.
Wspierany przez internet, wspierany przez koleżkę.
Spał.
Kto wywiera presję, a kto gaciami trzęsie.
To.
Jak to jest, że zamiast ciebie decyduje label?
Jak to jest?
Mordzia, pamiętaj, że diabeł węszy pęgę.
Węższy.
Podpisałeś papier, teraz zapomnij, kim jesteś.
Zapomnij.
Ja to księżycowy dancer.
Tak, jestem trash.
Moonwalk jak Jackson, kiedyś się po basie kręcę. Dziwa koks i ja to mój ulubiony TC.
Jackson. Dwa razy, nie?
Na barach dźwigam scenkę, tak właśnie ćwiczę mięśnie.
Ja, ej.
Latam ponad każdym, walczę z wysokości lękiem. Sprzęcie w moich butach daje krzyża w to, że pękniesz. Nie ubliża to mi, że kserują moją wersję. Nie uda ci się dogonić, choć okrążeń robię więcej. Wciąż lekki tryb życia trochę zaburza percepcję.
Okej.
Ty aktorzysz depresję, by dostać na X receptę.
Okej. Okej.
Rap, główne danie, choćbym ojebał rzodkiewkę.
A.
Raczej się nie najem, chyba zostanę przy mięsie.
Nie, chyba tak.
Niebieskim moshi zapijamy miętą. Z batonem gadam o tym, jakie suki są jebnięte.
Chuj.
Krzywy pompowane tylko dlatego są wielkie. Wyślij stówkę do glam rapu, cię pokażą w dobrym świetle.
To dla ego. Yeah.
Siema, my
Ja, ej, chuj nie interes. Pokazałem dużo, pokażę wam jeszcze wiele.
Publik mi wypierdala. Nawet nie chcesz wiedzieć.
Znów dostaję SMS, nie odpiszę jej, dopóki nie wytrzeźwieje.
SMS. Yeah.
Ma za ścianą.